Cześć wszystkim, z tej strony Ulta. Ja legitnie zapomniałam, jak się gada do kamery. Cześć wszystkim, z tej strony Ula i chciałoby się powiedzieć, że witam Was po przerwie na kanale, ale nie do końca chciałabym używać tego określenia. Jeśli jesteście ciekawi, co mam na myśli przez te słowa, to polecam po prostu obejrzeć, a w sumie bardziej posłuchać filmu do końca, ale to jest taka poboczna rzecz. Głównym tematem tego, co będziemy dzisiaj robić, jest to wszystko, co jest za mną, a mianowicie moje półki z modelami. Jak pewnie zauważyliście po tytule, przejdą one naprawdę dużą zmianę. Widzicie, natknęłam się ostatnio na często spotykany problem wśród kolekcjonerów, a mianowicie w mojej kolekcji zwyczajnie kończy się miejsce i wiadomo, że kiedy modeli jest tak dużo, że już się nie mieszczą, to pora kupić kolejną półkę. No ale tak na poważnie, na półkach, gdzie stoi moja kolekcja, zwyczajnie kończy się miejsce, a w tym momencie nie ma tam modeli, których chciałabym się pozbywać, więc pomyślałam, że to najwyższa pora, żeby to wszystko zaczęło wyglądać trochę lepiej, stanowiąc jednocześnie naprawdę fajne tło do moich filmów typu Gadająca głowa, tak jak teraz. Zanim przejdziemy do tego, co dokładnie się zmieni, musimy ocenić stan obecny. Zaczynając od białej półki, która pochodzi ze sklepu IKEA i od razu muszę powiedzieć, ten sklep nie sponsorował tego odcinka, a mógłby, bo zostawiłam tam naprawdę dużo pieniędzy w celu umeblowania tego wszystkiego. W każdym razie większość moich modeli obecnie stoi chyba na jednym z najtańszych regałów, jeżeli chodzi o ten sklep. No i zwyczajnie jest on trochę za mały, więc zostanie zastąpiony nieco większym wariantem o nazwie Billy, w którym półki są zarówno szersze, dłuższe, jak i sam regał jest po prostu wyższy, więc mam nadzieję, że pomieści znacznie więcej modeli i będę mogła tam ustawić na przykład wszystkie moje trady. Albo ich większość. Gablota, którą stali widzowie kanału doskonale pewnie znają, pochodzi z odzysku. Kupiłam ją za okrągłe zero złotych.
Gratis to uczciwa cena.
To znaczy ktoś z moich sąsiadów chciał pozbyć się takiej gabloty. Nie jest idealna, za to naprawdę ją uwielbiam. I w sumie na kanale możecie znaleźć film o podobnej treści do tego, który oglądacie teraz, gdzie razem z moim chłopakiem Pawłem przerabialiśmy właśnie tą gablotę, żeby mieściła więcej modeli i fajnie świeciła. Aktualnie nie świeci, bo nie chce mi się szukać przedłużacza, żeby podłączyć światełka, wybaczcie. Natomiast to, co będzie największą zmianą zdecydowanie, zarówno w tle, jak i w ogóle w tym pokoju, jest to. To, co wygląda jak tajemniczy piec kaflowy za mną, i tak zresztą też z Pawłem na to mówiliśmy od jakiegoś <laughs> czasu, to nic innego jak rama łóżka, która została przykryta takim pięknie dzierganym na drutach kocem, żeby po prostu, wiecie, nie kuło w oczy. Zostało zachowane w tej formie, bo myśleliśmy, że jak przyjdą do nas jacyś goście i chcieliby zostać na dłużej, no to mamy gotowe łóżko, można je po prostu stamtąd wyjąć.
Co przez ostatnie kilka miesięcy nie stało się nigdy. Jeśli ktoś u nas nocował, to albo po prostu spał na kanapie, albo na samym materacu, bo nikomu się nie chciało tego ruszać. W środku tej ramy jest zwinięty y, owy materac i y, kilka losowych szpargałów, które trzeba będzie po prostu upchnąć po innych szafkach. No ale co w miejsce tego pieca kaflowego? Otóż e, mocno zainspirowana tym, jak swoją kolekcję zorganizowała Łucja z kanału Stajnia Sosnowa, tym razem chcę postawić na półki wiszące. Zostały zakupione dwie półeczki e, wiszące i wsporniki. Oczywiście, że za pierwszym razem zamówiłam złe i musiałam domawiać drugie, bo pierwsze były za małe. I dodatkowa mała półeczka, która jest docelowo przeznaczona do fotografii, a z pewnych źródeł wiem, że świetnie nadaje się do modeli w skali Stablemates. No i w ten sposób mam nadzieję, że wizualnie oddzielą się te małe elbiaki i zaczną trochę bardziej wyglądać, bronić się przed tymi ogromnymi tradami, które zjadają całą uwagę, bo są po prostu większe. No i te moje elbiaki po prostu, wiecie, giną gdzieś tam w tym całym natłoku modeli. No i od razu mówię, zapaszcie sobie dobrej herbatki, bo to jest raczej materiał typu puść sobie w tle i się zrelaksuj. Będę w nim, jak już wspominałam, sporo gadała na tematy związane z kanałem i jego przyszłością, no i po prostu prowadziła narrację do tego, jak ta przestrzeń za mną się zmienia. No to co? Do roboty. Teraz muszę wyłączyć kamerę, przestawić ją i faktycznie wykonać całą tą pracę. No dobra, najtrudniejsze na początek, czyli pozbycie się całego tego bałaganu i nie zrobienie sobie krzywdy po drodze. Pościągałam kilka rzeczy z biurka i mojej tablicy, żeby nic nie spadło, kiedy będę tutaj sprzątać. I klasycznie rozproszyłam się losowymi rzeczami, które znalazłam po drodze, jak tym fascynatorem albo przebraniem smoka Endu z Minecrafta, które zrobiłam kilka lat temu na Halloween. Ta, ale to już ostatnie, a nie, żartowałam, jeszcze muszę być wiedźmą. To już ostatnie rozproszenie się kostiumami. Zdjęłam kocyk, no i zebrałam się za rozpakowywanie całego tego bałaganu, który był w środku ramy łóżka. Jak już mówiłam, to są naprawdę losowe itemy. A potem czekało mnie wyzwanie pod tytułem kręcenie najróżniejszymi śrubokrętami i nimbusami po to, żeby rozkręcić tą ramę. Ale po dłuższym czasie gimnastykowania się w najróżniejszych pozycjach udało mi się to zrobić i ją wynieść. I wow, łóżka nie ma. Chciałabym, żeby to wszystko trwało tak szybko jak na filmie, <laughs> ale w rzeczywistości, jak widzicie, jest już następny dzień. Cały wieczór zajęło mi posprzątanie tego narożnika. A teraz przede mną zadanie, które może nie jest najtrudniejsze, za to najbardziej czasochłonne, czyli schowanie wszystkich moich modeli w bezpieczny sposób na czas przestawiania mebli. I w czasie, gdy to się dzieje na ekranie, pomyślałam, że wrócę do wątku z samego początku filmu, czyli co miałam na myśli z tym, że nie chcę używać słowa po przerwie. Widzicie, mam ten kanał już prawie dziesięć lat. Dokładnie dycha stuknie nam we wrześniu. W każdym razie dziesięć lat to po prostu szmat czasu. <laughs> Zwłaszcza jak jest to dziesięć lat od szesnastego do dwudziestego szóstego roku życia. W pewnym momencie przestałam być uczennicą liceum i zaczęłam być studentką, a po pięciu latach przestałam być studentką, bo trzeba było iść do pracy i po prostu być za siebie odpowiedzialnym finansowo.
Jeśli spojrzymy nieco wstecz, szczyt aktywności mojego kanału, zarówno jeżeli chodzi o numerki, które generował, jak i o częstotliwość wstawianych filmów, przypada na czas, kiedy ja sobie spokojnie studiowałam i nie kończyłam akurat żadnego z etapów studiów. Było to spowodowane przede wszystkim tym, że miałam wtedy zwyczajnie więcej wolnego czasu i naprawdę dużo twórczej motywacji, którą chciałam gdzieś spożytkować, dzielić się tym oraz faktem, że jak już wielokrotnie wspominałam na kanale, YouTube podczas studiów stał się niejako moją pracą dorywczą. To nigdy nie były i nadal nie są duże kwoty, ale w tamtym momencie naprawdę fajnie łatało mój cienki studencki budżet. Potem jednak studia trzeba było skończyć i iść do pracy. O ile w życiu prywatnym dość szybko udało mi się złapać nowy rytm i do tego wszystkiego dostosować, tak chyba nie uświadamiałam sobie, jak kolosalny wpływ to będzie miało też na kanał. Widzicie, teraz zamiast kilku godzin gdzieś tam w ciągu tygodnia różnych zajęć, spędzam w pracy codziennie po osiem lub więcej godzin. I nie zrozumcie mnie źle, mam ogromny przywilej pracować w zawodzie, który absolutnie kocham. I to w miejscu, w którym mogę pracować w zgodzie ze sobą i z naprawdę świetną ekipą. Ale nawet praca, którą się uwielbia, to wciąż praca. W dużym skrócie jestem edukatorką artystyczną, pracuję z dziećmi i jest to rzecz, którą, jak już powiedziałam, naprawdę lubię robić, ale jest to też zawód bardzo wymagający. Zwyczajnie bierze ze mnie bardzo dużo energii, zarówno tej fizycznej, jak i tej kreatywnej, której, jak się okazuje, nie mam nieskończonych zasobów. Czasem więc, kiedy wracam do domu, nie myślę o tym, żeby montować albo nagrywać kolejny film, tylko zwyczajnie odpocząć, spędzić czas z bliskimi albo na jakimś innym hobby. No i to, co mówię, pewnie większości z Was wydaje się dość naturalne i normalne, prawda? Tylko widzicie, chyba każda z osób, które cokolwiek tworzą, czy to do internetu, czy po prostu dla siebie, ma w głowie takiego chochlika, który mówi, mmm, musisz robić lepiej, bardziej, więcej, częściej. No i ja takiego też mam. Mój na przykład mówi mi, że powinnam wstawiać filmy częściej, przecież minęło już miesiąc, dwa od ostatniego filmu, a gdzie ta Lunaria, a gdzie ten Minecraft, a gdzie te tutoriale, a może byś jakiegoś customa w końcu skończyła po półtora roku. Tylko że w pewnym momencie zadałam sobie pytanie, po co ja robię tego YouTube'a i po co ja w ogóle mam te moje modele? No przecież nie dlatego, że muszę. Wszystko, co tutaj zbudowałam i wszystko, czego się nauczyłam przez te lata, zrobiłam dlatego, że chciałam, że sprawiało mi to frajdę, przyjemność, satysfakcję, że mogłam poznać dzięki temu nowych ludzi, pokazać komuś coś fajnego. Kurczę, jak teraz o tym myślę, to przecież YouTube sprawił, że ja odkryłam w sobie pasję do nauczania i że jestem teraz tu, gdzie jestem, że wybrałam studia, które skończyłam. No i widzicie, negocjacje z tym moim chochlikiem trwały długo, ale w końcu udało mi się go przekonać, że zaszła jakaś zmiana. Mam teraz tego wolnego czasu mniej i filmy nie będą tak często jak kiedyś, co będzie prawdopodobnie samobójstwem algorytmowym. Wyświetlenia i zaangażowanie prawdopodobnie spadnie, no bo YouTube nie lubi długich przerw. YouTube wręcz teraz wymaga, żeby twórcy kontentu wstawiali coś non-stop. Jak nie filmy, to shortsy, jak nie shortsy, to jakieś posty i ciągle coś, ciągle coś, ciągle coś, żeby tylko karmić ten wiecznie głodny algorytm.
No i tu chodzi, wiecie, przede wszystkim o tą presję i o te wymagania, które ja stawiam sobie sama. I nawet gdy miałam jakiś nowy pomysł na film, jakąś nową zajawkę, to sama siebie stopowałam i blokowałam, bo mówiłam nie, powinnaś najpierw skończyć tam zaczętą serię, albo powinnaś może wrócić do tego i tego, przecież jeszcze jest do zrobienia to, to i to. Tylko że na żadną z tych rzeczy akurat nie miałam zupełnie ochoty ani motywacji. A uwierzcie mi, tworzenie filmów czy tworzenie czegokolwiek na siłę kompletnie mija się z celem. Tak, mogę się zmusić i to zrobić, ale nie będę miała z tego ani frajdy, ani satysfakcji, ani, o dziwo, nie generuje to wcale bardzo dużego zainteresowania widzów, bo jestem pewna, że jesteście w stanie stwierdzić i wyczuć, które z moich filmów w ostatnim czasie były robione tylko jako taka zapchaj dziura, żeby cokolwiek było na kanale, albo które były robione nieco na siłę i już zupełnie nie z tym flow, które miałam kiedyś. No i uznałam, że koniec. To zupełnie nie jest kierunek, w którym ten kanał chciałabym, żeby szedł. Do tematu wróćmy po krótkiej przerwie, ponieważ właśnie skończyłam pakować wszystkie modele bezpiecznie w różne miejsca. No i teraz pora odpakować i poskładać ten duży regał, o którym wspominałam, z ogromną radością. Ilość śrubek nieco mnie przeraziła, więc po prostu wzięłam instrukcję um, i wraz z Pawłem udało nam się go poskładać w miarę sprawnie. Kilka uderzeń młotkiem później regał stał już przy ścianie, a ja zabrałam się za przygotowanie półek wiszących. Od początku wiedziałam, jak chcę, żeby to mniej więcej wyglądało, to znaczy dwie większe półki i jedna mniejsza pod spodem na smyki. Ale wiecie, pomysł w mojej głowie to jedno, a realia to drugie, więc trzeba było po prostu wziąć miarkę, poziomicę i to wszystko pomierzyć. Niestety samego procesu umieszczania tych półek na ścianie nie udało mi się nagrać, a to dlatego, że wystąpiły pewne komplikacje. Pamiętacie, jak mówiłam na tą dziwną strukturę z koca i łóżka piec kaflowy? Tam serio stał kiedyś piec kaflowy. Mieszkamy w kamienicy, która ma prawie sto lat, co ma swój klimat, ale ma też swoje pewne minusy. Widać to między innymi po braku parkietu w tym miejscu, a na części desek nawet widać takie czarne ślady po sadzy czy jakimś pyle, który z tego piecyka pewnie wylatywał. No i piec jak to piec musi mieć też komin, czy dojście do tegoż. I najwidoczniej miejsce, w którym ja akurat chciałam powiesić swoją półkę na słodkie koniki, było miejscem, w którym był kanał kominowy, a ten kanał ktoś kiedyś załatał w, lekko mówiąc, nieszczególnie solidny sposób. Więc generalnie była to cała przygoda ogarniania tego dziwnego materiału i dopasowywania kołków tak, żeby te półki się w ogóle jakkolwiek trzymały. No ale koniec końców jakoś się udało. Naturalnie przy tych wszystkich komplikacjach i przy mojej super ważnej funkcji trzymania rury od odkurzacza, żeby tynk się nie sypał po podłodze, nie miałam jak postawić jeszcze kamery i myśleć w ogóle o nagrywaniu tego wszystkiego, więc wybaczcie. Ta środkowa półeczka, mała na smyki, miała wisieć niżej, ale właśnie ściana nisko była najgorszej jakości. Wyżej tam już były eleganckie cegiełki i wszystko się ładnie wbijało. No więc nie jest to tak, jak sobie wymyśliłam i trochę trudno było mi się z tym pogodzić, ale uznałam, że wolę tą półkę tutaj, niż nie mieć jej wcale. Koniec końców nie wiem, czy nie wygląda to lepiej, niż gdyby była niżej. Półeczki zostały wytarte, wytarłam też, jak widzieliście przed chwilą, ślady ołówka zwykłą gumką. Trochę ogarnęłam resztki tynku, no i zabrałam się za wykończenie mojego nowego regału. Półki ustawiłam mniej więcej w równej odległości, a na samym dole, nie chcąc stawiać modeli, żeby po prostu nie spadały i nie kurzyły się jakoś masakrycznie, położyłam swoje pudełko z modelami body, segregator z rewkami i scenariuszami do Lunarii, kilka końskich książek i takie dwa pudełkowe segregatory z Ikei, w których będę mogła wrzucić jakieś drobniejsze rzeczy. To puste miejsce po piecu kaflowym chwilowo zapełniłam tanim stolikiem z Ikei. Dzięki temu będę mogła coś postawić na nim i schować pod nim. I myślę, że z czasem położę tam też jakiś dywanik albo wykładzinkę, żeby, wiecie, nie był goły beton po prostu. Skoro wszystkie półki w końcu są na miejscu, pozostało tylko ustawić na nich modele. Tylko, powiedziała, robiąc ogromny cudzysłów palcami w powietrzu. Jeżeli kiedykolwiek przestawialiście modele w swojej kolekcji, to wiecie, że jest to zadanie na pół dnia. No i właśnie będziecie teraz patrzeć na te figurkowe szachermacher, aż mi się będzie wizualnie podobało. Na początku moje trady zostawiałam w strojach do Lunarii, bo niektóre z nich po prostu długo się zakłada i ściąga, ale kiedy zaczęłam tak na nie patrzeć, to w pewnym momencie zdecydowałam, że jednak je zdejmę. Chyba za bardzo mi się już opatrzyły w tych strojach i zwyczajnie zatęskniłam za ich najzwyklejszą formą bez niczego, więc wszyscy aktorzy, z wyjątkiem jednego, którego zobaczycie zaraz, zostali po prostu rozebrani ze swoich strojów i była to świetna decyzja, bo bardzo odświeżyło to półkę wizualnie. No więc kiedy ja sobie tak ustawiam te koniki i ustawiam, wróćmy jeszcze na chwilę do wątku przyszłości tego kanału. Powiedziałam Wam już, że filmy prawdopodobnie będą rzadziej, a raczej w sumie nic się nie zmieni w tej kwestii, <laughs> bo ja już od jakiegoś czasu stawiam je po prostu bardzo rzadko. Natomiast co się zmieni w ich zawartości? Cóż, mam nadzieję, że i tak, i nie. Czuję, że wracam do korzeni tego kanału, czyli do takiej surowej, niezmąconej żadnymi oczekiwaniami pasji po prostu do modelarstwa. I bardzo chciałabym iść po prostu za tym, co sprawia mi akurat największą frajdę. Zazwyczaj te zajawki u mnie się zmieniają co kilka miesięcy. Raz bardziej chce mi się robić customy i robię wtedy kilkanaście customów, a innym razem chce mi się robić akcesoria, czy to na modele, czy to na lalki. Wiecie, przez to poniekąd wypalenie, które spotkało mnie tutaj na YouTubie, bałam się, że w ogóle wypaliłam się już co do modelarstwa, ale okazało się to zupełną nieprawdą, bo kiedy odpuściłam sobie trochę filmy i odpoczęłam od tego, Automatycznie zachciało mi się coś robić z figurkami. Zrobiłam dla Andrzeja cały nowy strój jeździecki, uszyłam mu bryczesy, zrobiłam mu sztyblety, w końcu ogarnęłam, jak się robi sztyblety. No i miałam z tego ogromną frajdę i nic z tego nie nagrałam, bo po prostu chciałam spędzić czas na swoim hobby. I to jest uczucie, które chciałabym mieć, tworząc też filmy. Bo wiem, że da się tak. Wiem, że potrafię zrobić coś, co jest zarówno wielką frajdą samą w sobie, a dodatkową warstwą tego fanu jest to, że sobie to nagrywam, montuję i wstawiam i pokazuję komuś innemu. I chciałabym, żeby ten film był taką kropką nad i i otworzył drzwi do takiego nowego, świeżego startu, w którym filmy być może nie są najczęściej i nie będą robiły ładnych numerków, ale obiecuję Wam, że tworząc je będę miała frajdę, satysfakcję i będę się starała, żeby były jak najciekawsze i jak najlepsze dla Was. Dobra, półki stoją, figurki ułożone, a na moim biurku do tworzenia rzeczy, bo jak pewnie widać mam dwa biurka, jedno do pracy przy komputerze i jedno do pracy twórczej. No nastał chaos <laughs> przez to wszystko, więc zabrałam się po prostu za porządkowanie i porządny reset mojej przestrzeni twórczej, skoro już półeczki wyglądają tak ładnie. Poskładałam całą tą folię bąbelkową, którą były owinięte modele, z powrotem do pudełeczka i zabrałam się za porządne szorowanie wszystkiego. Nie to, żeby się to wszystko tak zakurzyło podczas remontu, nie, nie, nie. Po prostu jak ostatnio robiłam um, pewną dioramę do pewnego filmu, e, to ochlapałam wszystko czarnymi kropeczkami farby. Być może widać je nawet trochę na zbliżeniach. Skoro już byliśmy w wielkim szwedzkim królestwie klopsików i mebli, to kupiłam sobie też na spróbowanie taki inny rodzaj haczyków, czy bardziej to są może kołki, do montowania rzeczy na tablicy. No i te kołeczki się okazały, słuchajcie, strzałem w dziesiątkę, bardzo fajnie to wszystko wisi i nie spada mi przy ściąganiu. Więc przearanżowałam całą tablicę, posprzątałam biurka i wygląda na to, że robota skończona. I powiem Wam, że jestem zakochana w tej przestrzeni. Absolutnie uwielbiam, jak wyglądają teraz moje modele. Mają znacznie więcej przestrzeni, co sprawia, że jest też więcej miejsca na nowe. I przede wszystkim prezentują się ładnie. Półeczki na elbiaki i smyki, mimo że przysporzyły nam sporo kłopotów przy montażu, wyszły genialnie. Jestem przezadowolona, że w końcu są oddzielone od wszystkich tradów i mogą sobie po prostu być w swojej malutkiej formie i cieszyć oko. Teraz nie muszą konkurować o niczyją uwagę, tylko sobie po prostu są w swoim miejscu. Pod spodem powiesiłam swoje pamiątkowe rozety, nie mam ich zbyt wiele, ale uważam, że wyglądają tutaj świetnie. No i mam nadzieję, że niedługo przybędzie tutaj trochę więcej rozet, bo wybieram się na live show. Pierwsze w życiu live show, w końcu się gwiazdy ułożyły tak, że mogę pojechać i wybieram się, słuchajcie, w tym roku na Orłowski Live Show, który odbędzie się już za kilka dni, albo już się odbył, zależy kiedy wstawiłam ten film.
Pojawię się też na live show Służewiec w Warszawie i jeśli pozwoli mi na to czas, to również planuję live show Horyzonty, czyli jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będę na wszystkich trzech imprezach tego typu w Polsce w tym roku. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, mimo swojej trochę zagmatwanej treści, no i że ta wspomniana zagmatwana treść okaże się dla Was zrozumiała. Wiem, że nie wszyscy na pewno to do końca zrozumieją, za to wiem, że mam tutaj może nie największą na świecie, ale naprawdę wspaniałą, aktywną i oddaną społeczność, która jest tutaj dla plastikowych koników. Dla Was wszystkich ten film dedykuję i cieplutko Was od serduszka pozdrawiam. Podobnie pozdrawiam moich niesamowitych wspierających na Patronite, którzy umożliwiają rozwój tego kanału. Ostatnio miałam możliwość ponownie opłacić roczną subskrypcję Epidemic Sound, czyli biblioteki z muzyką i dźwiękami, która jest niezbędna przy produkcji Lunarii i innych moich filmów. Więc jeśli macie ochotę bardziej bezpośrednio przyłożyć się do rozwoju kanału i do tego, jak to tutaj wszystko wygląda, ciepło zapraszam Was na Patronite, gdzie między innymi są ekskluzywne looki za kulisy Lunarii, czy wcześniejszy dostęp do filmów. No i to chyba tyle ode mnie. Zostawiam Was z mega satysfakcjonującymi ujęciami na całość, przed i po. No i mam nadzieję, że do usłyszenia już niedługo. Nie śmiej się ze mnie.
Śmieję się z ciebie, Ulu.